Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Dobrze, kolejne zadanie. Kolejne zadanie to będzie zadanie 3.115. Tutaj Wam zrobię wszystkie te przykładziki, żebyście już mieli jasność, jak z takimi zadankami sobie postępować. Więc mamy przykład A. No i mamy tutaj naszą dziedzinę funkcji, że to jest od minus 3 do plus nieskończoności, czyli w tym przedziale będą się zawierać nasze x1, x2 i x2 w tym przedziale się będą zawierać. No to sobie to spróbujmy rozwiązać. Więc mamy f od x minus f od x1 minus f od x2. Podstawmy sobie to i przeliczmy. Czyli mamy x1 do kwadratu plus 6x1 plus 9 i tutaj mamy to w nawias sobie wpakujemy Ok. No i tutaj już widać od razu, że będziemy mieć x1, dziewiątki nam się tutaj skrócą, więc będzie x1 kwadrat plus 6x1 minus x2 kwadrat minus 6x2. Tak to będzie wyglądać. Ok, więc sobie zapiszmy, że to jest x1 kwadrat minus x2 kwadrat. To jest wzór skróconego mnożenia, już to wcześniej Wam pokazywałem. <clears throat> Plus 6. I co my tutaj będziemy mieć? X1 minus x2. O, ok. Więc tak, to jest ten nasz wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat. Sobie to rozpiszmy, że to jest x1 minus x2, x1 plus x2, no i tutaj mamy plus 6 i tutaj było x1 minus x2. To nam się powtarza, więc to sobie wyrzucimy przed nawias, więc otrzymamy sobie ostatecznie z tego, że to będzie x1 minus x2, a w nawiasie będzie x1 plus x2 plus 6. No i teraz tak, x1 jest mniejsze od x2, więc to będzie ujemne. Natomiast to, co mamy tutaj pod tym wyrażeniem, jak sobie podstawimy z naszego zakresu liczby, no to otrzymamy liczbę dodatnią. Więc iloczyn liczby ujemnej i dodatniej będzie mniejszy od zera. Pamiętajcie, że tutaj wstawiamy z tego zakresu z naszej dziedziny, aby sobie określić, jakie to jest tak naprawdę. Możemy sobie podstawić jakąkolwiek liczbę z tego naszego zakresu. Na przykład nasz zakres to jest od minus 3 do plus nieskończoności, więc możemy sobie podstawić na przykład minus 2. Jak sobie podstawimy minus 2, minus 2 to jest minus 4 plus 6, czyli widać, że to jest dodatnie. Ok, dobra, więc mamy f od x1 minus f od x2 mniejsze od 0, więc mamy f od x1 jest mniejsze od f od x2, więc ta funkcja jest rosnąca w tym zbiorze. Rosnąca w tym zbiorze, który mamy tutaj podane, że to jest od minus 3 do plus nieskończoności. Tak to nam wyszło. Ta funkcja jest tutaj rosnąca. No i sobie teraz rozpatrzmy przykład B. No to mamy przykład B. Tutaj sobie zróbmy trochę miejsca. No i usunę.
Ok, no niech będzie tutaj przykład B. W przykładzie B, co my tutaj mamy? Mamy taką funkcję, która to jest 2 minus x przez 3x. Mamy podaną jakąś tam dziedzinę. Oczywiście to w mianowniku nie może być 0. I tak to jest nasza dziedzina, też rozpatrywana od 0 do plus nieskończoności. To dotyczy się naszego x1 i x2. Czyli wszystkie liczby, można powiedzieć, dodatnie. Ok, standardowo. F od x1 minus f od x2 to się równa 2 minus x1 przez 3x1 minus 2 minus x2 przez 3x2. Wspólny mianownik standardowo, więc nasz wspólny mianownik to będzie 3x1, x2. Więc tutaj musimy w to miejsce dorzucić x2, a w to miejsce musimy dorzucić x1. Tak to działa, jeżeli sobie robimy wspólny mianownik. No to wystarczy to domnożyć w nawiasie 2 minus x1 razy x2, a tutaj będzie minus, przedłużmy sobie to, 2 minus x2 razy x1. Ok. Jak sobie to tutaj dalej rozpiszemy i wymnożymy te wszystkie wyrażenia, więc co my tutaj mamy? 2x2 minus x1 razy x2 minus 2x1, pamiętajcie o tym minusie, który tutaj jest. I tutaj będzie plus x1, x2. To nam się ładnie skraca. Tutaj mamy 3x1, x2, więc co nam tutaj pozostaje? Dwójkę sobie wyciągnijmy, więc mamy 2, będziemy mieć 2x, 2 minus x1. Ok. Coś tego typu, a tutaj będzie 3 x1, x2. Ok. To oczywiście to 2 trzecie to można sobie nawet wyciągnąć przed to. To nie ma znaczenia. Teraz sobie określmy, jak to wygląda. Wiemy, że x1 jest mniejsze od 2, więc to x1 jest mniejsze od x2, tak? Więc to jest dodatnie. Tutaj, bo tu mamy x2 minus x1. Piszmy to wyraźnie, żeby było dobrze widać.
Trochę mało miejsca. Mamy tutaj x2 minus x1 u góry. Ok. I to jest dodatnie. Na dole z kolei też jest liczba dodatnia. Mamy zakres przecież, pamiętajcie, od 0 do plus nieskończoności, więc pomnożone dwie liczby dodatnie też dadzą nam liczbę dodatnią, więc to jest większe od 0. Więc sobie rozpiszmy f od x1 minus f od x2, że to jest większe od 0. Więc mamy f od x1, że jest większe od f od x2. No i możemy powiedzieć, że ta funkcja jest malejąca. Malejąca, zgodnie z naszą zasadą, w tym przedziale, tak? O, od 0 do plus nieskończoności. W tym przedziale ta nasza funkcja jest malejąca. Ok, no to kolejny przykładzik. Generujemy sobie tutaj trochę miejsca. No to kolejny przykład to jest przykład z kolei C. Przykład C. Mamy funkcję f od x, mamy tutaj pierwiastek 8 minus 2x. No i mamy dziedzinę funkcji od minus nieskończoności do 4. Ok. I to jest dokładnie ta dziedzina tutaj stąd wyznaczona. Tak jak sobie to przerzucimy na drugą stronę, więc będziemy mieli, że to musi być mniejsze od 4, tak? Każda liczba, jak sobie tutaj postawimy mniejsze od 4, no to nam się tutaj to spełni. Ok. No to sobie znowu rozpiszmy. F od x1 minus f od x2. No to mamy 8 minus 2x1 minus 8 minus 2x2. Taki przykład podobny już robiłem w zadaniu 314, więc trzeba to od razu to zrobię. Wziąć w nawias i domnożyć razy takie wyrażenie, tylko że z innym znakiem, aby zastosować wzór skróconego mnożenia, tak? A kwadrat minus b kwadrat. No to sobie to tak zróbmy. Tutaj będzie mianownik, a to sobie domnażamy, tak? Że to będzie nasze pierwiastek 8 minus 2x1 plus 8 minus 2x2. I w mianowniku to samo, 8 minus 2x1 plus 8 minus 2x2. To oczywiście to wszystko to jest nasza jedynka. Więc nie zmieniamy postaci tego, nie zmieniamy wartości tego wyrażenia, ale zmieniamy jego postać. No to jak sobie to wszystko powymnażamy, no to teraz tak. To oczywiście zgodnie ze wzorkiem to jest nasze będzie a kwadrat, to będzie nasze b kwadrat, więc to już nam zejdzie, więc będzie 8 minus 2x1, tak? Jak to podniesiemy sobie do kwadratu.
Ok. A tutaj sobie zostawmy ten minus. I tutaj będzie 8 minus 2x2. Coś tej postaci. No i w mianowniku mamy nasze dwa pierwiastki. 8 minus 2x1 plus 8 minus 2x2. Ok. I co my tutaj mamy? Już widzimy, że ósemka nam się tutaj skróci. Więc będziemy mieć 2x2, bo to będzie na plusie, bo tu mamy minus i tu mamy minus, minus 2x1. Przez ten cały nasz mianownik. No i to ostatecznie to się równa 2x2 minus x1, tak? W takiej postaci. A tutaj mamy te nasze mianowniki, już się teraz mogę napisać. 8 minus 2x1 plus 8 minus 2x2. Te dwa wyrażenia nie mogą być równe 0 i są większe od 0, więc to jest dodatnie. Co z naszą górą? Nasza góra będzie liczbą dodatnią, ponieważ x1 jest mniejszy od x2, tak? Więc jak od x2 odejmiemy x1, no to to jest wyrażenie dodatnie, więc to jest dodatnie, więc z tego nam wyjdzie, że to jest większe od 0. No i mamy f od x1 minus f od x2, już kończąc, to jest większe od 0, więc mamy f od x1 jest większe od f od x2, więc ta funkcja jest malejąca. Malejąca, tak? W tym podanym zbiorze od minus nieskończoności do 4. Funkcja jest malejąca. Tak to wygląda, tak? W tym przypadku. <clears throat> Teraz przykład D. Zajmiemy się teraz przykładem D. Znowu troszeczkę miejsca. Tutaj powiedzmy. To mamy przykład D. W przykładzie D mamy z kolei wartość bezwzględną. 4x. Tak. To jest nasza funkcja. No, poprawię to wszystko. Więc przykład D, nasza funkcja przyjmuje postać, że to jest wartość bezwzględna z 4x I to jest przedział, dziedzina funkcji jest tutaj od minus nieskończoności do 0 z zerem, tak? Ok. To jest nasze x1 i x2. Dobrze. Więc jeżeli znamy definicję wartości względnej, że to jest albo z tego to będzie 4x dla wartości większych równych 0 lub minus 4x dla wartości mniejszych od 0, więc rozpatrujemy ten przypadek, tak? Więc nasza funkcja f od x przyjmie postać minus 4x, jeżeli mamy ten przykład. Ok. Więc teraz sobie możemy to zrobić. Więc to wpiszmy sobie f od x1 minus f od x2. To mamy minus 4x1 minus i tu mamy minus jeszcze tak 4x2. Więc to nam się dodaje, więc to się równa 4x2 minus 4x1. Jak sobie wyrzucimy czwórkę, no to mamy 4x2 minus x1. Tak nam to wychodzi w ten sposób. Więc to wiemy, że jest liczba dodatnia, bo nasz warunek ten musi być spełniony, tak? Ok. Więc to jest dodatnie, więc to możemy zapisać, że to jest większe od zera. Więc mamy f od x1 minus f od x2 musi być większe od zera. Więc mamy f od x1 musi być większe od f od x2. No i ta funkcja jest malejąca w takim wypadku, w tym zbiorze. Malejąca. Malejąca w zbiorze od minus nieskończoności do zera.